Cześć, siemano widzowie, z tej strony Naoto, bo kto inny, a to kolejny odcinek na kanale Naoto, czyli moim kanale oczywiście, bo też kogo innego. A dzisiaj dzienne wyzwanie w Bloonsach, w Bloons TD6. Only Yellow. Więc zgaduję, że to są po prostu żółte pociski? Coś takiego? Nie wiem. A zaawansowane. Nie, najpierw standard. Zróbmy najpierw standard, zobaczmy, ile to ma rund. A potem zaawansowane. 40. Okej. Okej. Kogo by tu postawić na sam początek? Ja myślę, że postawię sobie tutaj i tutaj dwóch ziomeczków. Ja to mogę ulepszyć. Nie wiem co, także nie ulepszam. Oni sobie powinni na spokojnie poradzić. Jeszcze ta mapa jest o tyle git, że jak on zakręca, to jeszcze bije po kolei. Także myślę, że na spokojnie dadzą radę, dopóki nie postawię Adory, bo chciałbym ją postawić. O, tak shooter mogę, ale tylko jedną ścieżkę, czy to się opłaca? Tu nie ma faster throwing. Jest tylko jedno. No to jest zagwozdka. Tego dam na większy dystans. Dam mu to. I chyba idę w improved po prostu, szczerze mówiąc, a nie w szybsze strzelanie. Bo on i tak szybciej strzela dzięki nim. I teraz tak, czy rykoszet, czy boomerang. On jest na wprost, więc ja bym dał mu boomeranga. A jemu można dać rykoszet. Przynajmniej ja tak myślę, tak będzie najlepiej. Bo on tutaj rzuca po prostej ścieżce. O, Mix Holo! A, to w Bloonsy grasz czy w Counter Strike'a? Bo się zdecydować chyba nie możesz. Ale no, widzisz, Mixlo, jeszcze masz pozdrowienia na odcinku dzięki temu, że postanowiłeś sobie zagrać w coś. Widzisz, w ogóle jak to nagrywam, to jest, widzowie, dzisiaj 2 kwiecień, godzina 13:34. O, mamy Adorę. To Adora na środek, myślę, że tutaj pójdzie. A wy to pewnie oglądacie o ten 2 kwietnia o godzinie 17:30. Tak mi się zdaje, przynajmniej, że o tej godzinie oglądacie. Mam nadzieję, że o tej godzinie oglądasz. I mam nadzieję też, że zostawiłeś już suba i łapkę w górę. I komentarz. Czy ci się film spodobał, czy nie. Bo, człoweczku, jak nie zostawiłeś, to co to ma być w ogóle? Co ty sobie myślisz, że co? Trzeba zostawić łapkę w górę, a nie tak na darmo oglądać? No, no, nieładnie. Nieładnie widzę, nieładnie. Bardzo nieładnie. No, takiego czegoś po tobie bym się nie spodziewał. Także, żebym się spodziewał, co zrobisz, to daj łapkę w górę, suba jak jeszcze nie masz, bo to też jest ważne, żeby przychodziły ci powiadomienia o moich filmach i komentarz. Bo komentarze ja czytam wszystkie i tam ten. Dobrze wiecie, że serduszkuję i odpisuję, chyba że nie wiem, co mam odpisać na dany komentarz, nie wiem. Mam czasami pustkę w głowie i nie wiem, co mam odpisać widzowi. Ale dobra, my sobie kupiliśmy już Kylie Boomeranga, no i on sobie tutaj radzi świetnie. O, tak po prostu będzie świetnie. I ja mam plan. Mam plan, widzowie. Ja mam plan.
Tu kupię glaive'sy. Co? I plan, widzowie, jest taki, żeby ulepszać jego po prostu. Czyli kupić mu potem Moab Pressa, ale najpierw kupiłbym mu wioskę tutaj. Wtedy ma jeszcze większy dystans. No właśnie, tu jeszcze może bić. Bigger radius. I Jungle Drums bym kupił od razu. Chociaż, no właśnie, kamuflaż. Dobra, w dupie z nim. Ewentualnie mogę tu postawić ninja, żeby sobie stał. A teraz myślę, że Jungle Drumsy i potem kamuflaż właśnie będzie nam potrzebny trochę. Niby zaczynamy mieć małe problemy, ale to na spokojnie. No z tym sobie na spokojnie poradzi. Ale może mu Adora pomóc, bo czemu nie? O, ale w dobrym miejscu ją postawiłem jeszcze z wioską, jaki dystans ma? Dobra, Jungle Drums i Grow Blocker. On będzie bił, nie? Ta, dobra. No to chill. Primary Training. I teraz Moab Press. Nie wiem, kamuflaż chyba. Jeszcze my będziemy potrzebować kamuflażu? Nie, to się nie opłaca, lepiej ninja ulepszy troszkę. Primary Mentoring. Też kurde, no dobra. Nie chciałem, ale nie wiem, czy nawet ulepszony ninja by sobie z tym poradził, więc już wolałem kupić, widzowie. I teraz, co nam będzie się bardziej opłacało? Moab Press chyba, mi się zdaje. I potem Primary Mentoring. Nie wiem, czy to jest dobre wyjście, ale ten. Ja go mogę sprzedać w sumie. Przepraszam, ale sprzedałem cię. Co on robi więcej damage'a? Chyba nie. Ale dobra. Czy te różowe balony zawsze były takie różowe? Bo mi się nie kojarzy jakoś, żeby takie były. Primary Mentoring. I co jeszcze buffy daje? Alchemik? No to alchemik. Ale żeby tylko jego miał. No. Ninja, no zostawię, niech sobie będzie tutaj. No ale powinienem zdążyć kupić Berserker Brew. Nawet jakbym jego sprzedał, to nie kupię Stronger Stimulant, nie? Nie będzie mnie stać, także nie ma sensu i tak sprzedawać. No i on porobił. Wow, win 10 daily challenges. Ale my sobie zrobimy do rundy 50. Bo tak. No i ja wiem, co już postawię. Mojego ukochanego druida. Nie mogę niestety piątego tieru, a i tak bym chyba kasy nie uzbierał przez 10 rund. Ale nie mogę, to już nie boli. Jeszcze jak go ulepszę jeszcze raz, to no zaraz będzie jeszcze większym kozakiem. No właśnie, kozakiem będzie. Mogę zrobić, żeby alchemik jego buffował. Nie wiem, czy druid jest dużo lepszy dzięki temu, ale no już kupiłem, to kupiłem. Co ja poradzę? No nic nie poradzę. No jeszcze ja jego mogę na Stronger Stimulant dać w sumie. A ninja i tak nie ulepszę, to tam. To mogę go sprzedać faktycznie.
Kupić kogo? A kupię maga. Tutaj niech sobie stoi. Dobra. I drugiego. Dobra, runda 50. Dobra, jeszcze chwilka. Tego nie kupię, tego nie kupię. Dobra. No to myślę, że kończymy sobie. O Jezu, nie. 4%. To sobie skończymy. I odbierzemy sobie achievementa 100 kasy, super. Mam już troszkę. Chciałbym kupić kogo? Etiena? Czas zrobić zaawansowane zadanie. Sposobem, widzowie, żeby to pokonać, to trzeba postawić Glue Gunnera tu na środku i ulepszamy go na maksa. No nie gadaj. No nie gadaj. Kurde. To powinno być tak. I teraz jesteś w stanie to przejść. No ale jak mi się popsuł, jak nie mam Glue Gunnera, to nie wiem, to ja... Widzowie, to się da przejść, mając jego na piąty tier i tu drugi 502, a tutaj 401. Ale ja muszę sobie pomóc, ponieważ nie mam Glue Gunnera tak ulepszonego. Co mnie zdziwiło bardzo. Co będzie dobre na nie? Kurde, nie wiem. Dobra, biorę Artillery Battery. No to żem faila zaliczył, nie? Ja dupia. Co jeszcze może być dobre? Mam Plasma Accelerator. Dobra, nie wiem, czy tak przejdziemy, szczerze mówiąc. Są to tylko moje domysły, że może teraz się uda. Bo no powinno się udać wtedy, ale no niestety ja nie mam ulepszonego. Ale dobra, zobaczmy. No i widzicie, że to jedno ulepszenie ma takie znaczenie. Czyli widzowie, da się to pokonać, tak jak pokazałem na początku, czyli stawiając Glue Gunnera tutaj w ten sposób i jego w sposób ten, ale ja po prostu nie mam Glue Gunnera na piątym i przez to nie mogę. Chyba że po prostu zrobię to tak. Prawdopodobnie nie wyjdzie teraz, ale co mi szkodzi spróbować w sumie. Bo jeszcze chwilka czasu mi została. Myślałem, że szybko to zrobię. Niestety się nie udało. No dobra, no i tu już nigdzie nie Gdzie? Gdzieś tu mogłem. Tu mogę, no dobra, no to niech będzie. Wątpię, że to się uda, ale spróbujmy szybciutko. Nie, nie ma takiej mocy rozłupywania. Było blisko, ale nie. Także ja się z wami żegnam. Da się to przejść tak, jak pokazałem na początku, czyli 502 i 401. Niestety ja nie mam ulepszenia, więc nie mogłem. Ale no, ja się dzisiaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten poradnik drugi wam pomoże. I co? Siemano.